Sława, bracia i siostry, dla tych, co nie śpią, gratka, że mogą na żywo <laughs> usłyszeć, co się dzieje. Bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo się dzieje, nawet i o tej godzinie. Nad ranem oczywiście skończyłem też sklejać dla Was playlistę dzisiaj na niedzielę, w której oczywiście nowością też będzie czytanie Mahabharaty, Krishna, Dharma, Mahabharata. Ze względu na to, że będziemy właśnie zgłębiać także te tajne książki, yy, tajne księgi, abyśmy mogli wspólnie odkrywać tą przeszłość, jaka zamierzchła jest przed nami skrywana. Poza tym chciałem, żebyście wsparli mnie e, w medytacji, w modlitwach e, nad moim przyjacielem, naszym przyjacielem Słowian, który jest w tej chwili, nie wiem, od dwóch dni gdzieś dryfuje w zaświatach, nieprzytomny, w klinice. I liczę, że się dzisiaj obudziłem i z nim wszystko jest w porządku. I że do nas lada chwila z powrotem wróci i się wybudzi. Wiem, że wyzdrowieje, bo nowotwory są uleczalne. Także proszę o razem takie wspólne wsparcie dla Jana. Reszty nie trzeba mówić, bo to już myślę, że sama intencja to jest dużo. Poza tym niedługo już pojawią się kolejne ciekawe relacje na moim kanale i na naszym radiu Sławenia. Chociażby od tego na przykład, że komnata bursztynowa, o której wiecie, nie jest, nie jest, nie jest falsyfikatem, tylko nam wmówiono. Tak, ta, ta, którą zwiedzają obecnie ludzie, ale to myślę, że z czasem do, dowiecie się więcej. Fakt faktem jest taki, że nadal właśnie widzicie, jesteście świadkami dużych przemian. Czarnogłowym się pali grunt pod nogami, przyspieszają i prowadzą do zamieszania. Te wszystkie po to, żeby nam mydlić oczy, żeby nas po prostu oszukiwać. Dlatego Dlatego musimy być teraz, mieć umysły i oczy otwarte. Yy, jeśli chodzi o obronę cywilną, dzisiaj będzie wieczorem nadawane wszystkie trzy odcinki po drodze, co były, czyli wprowadzenie, część pierwsza, jak się przygotować, zapasy zrobić i część druga, częściowa, jak yy, reagować na zagrożenie, tak? Yy, jak przygotować ewentualnie plan działania i tak dalej. To wszystko macie, dzisiaj będzie powtórzone o godzinie dwudziestej. Ramówkę już rzuciłem na trzy dni aż do wtorku, także możecie sobie zaplanować, co chcecie obejrzeć. To mówię dla tych, którzy po prostu oglądają, yy, słuchają nas. Yy, na zapytania a propos podcastów. Yy, będą te podcasty, powiedziałem. Podcasty będą za darmo dla abonentów, czyli dla osób, które będą wspierały działalność naszego radia. To jest minimum pięć złotych miesięcznie. Zapraszam nas do wsparcia, gdyż naprawdę wszystko, co dla Was właśnie robimy, robimy z własnych pieniędzy, własnymi kosztami. Widzicie, cały czas coś robimy. Pracujemy tak, na, na rzecz właśnie radia dla Was. I to nie jest hobby, to, to jest też pasja, ale którą mam od trzydziestu lat prawie, że dzia- działam społecznie i działamy my wszyscy, którzy są ze mną, działamy społecznie, żeby zmienić przynajmniej otoczenie wokół nas, tak? Żebyśmy, żebyśmy przetrwali te teraz najcięższe czasy, które idą i przy okazji ten cykl pogodowy, który wszystko się szykuje do pewnych zdarzeń, nazwijmy to kosmicznych, które będą miały wpływ tutaj na naszą Matkę Ziemię, na nas. Musimy się przygotować. I do tego zmierzamy przede wszystkim z tym radiem. Tutaj zauważyliście, że puściłem też w aktualnościach na profilu Facebooka film właśnie przyjaciela ten Etera, który właśnie wam wytłumaczył do niego, jak stukali na własnym przykładzie W K U. Także i że i to jest mobilizacja, a nie zaproszenie na ćwiczenia. Także y, trzeba być uważnym, tak? I nie negować, nie, to niemożliwe, nie, tak nie jest i koniec, tylko spróbować zrozumieć to, a co gdyby było, gdyby to było naprawdę, naprawdę. Przyjąć, że to się dzieje, tak? I co, co teraz jesteśmy w stanie zrobić, tak? I po to film Etera też tutaj puściłem i po to będziemy puszczać codziennie obronę cywilną, żebyście te nawyki wyrobili, tak? Ja się starałem to streścić w najbardziej ważne rzeczy, bo opisy zagrożeń i tak dalej, to są referaty całe, które można czytać godzinami, ale my mamy się skupić głównie na tym, co my po, potrzebujemy. I tu Eter miał rację, tak samo mówiąc właśnie z kanałem, tak, że oni zawieszają kanały.
Tak, potwierdzam, że wpływy z listopada dla Radia Sławenia to jest około, żeby was nie skłamać, sześćset dwadzieścia trzy złote. Tak. I z tych sześciuset dwudziestu trzech złotych y, trzeba było y, opłacić właśnie paliwo i nie tylko paliwo. Nie mówię już o godzinach pracy, które to jest około ośmiu do dziesięciu godzin dziennie y, spędzam właśnie nad radiem. Nawet jak jadę, będę radio dla was o dziewiątej uruchamiał teraz zdalnie, bo będę daleko od domu, ale już przygotowałem wszystko, pracując do godziny pierwszej. Od godziny piątej znowuż, tak, bo materiały jeszcze do mnie się przychodziły, właśnie Mahabharata, którą dzisiaj będzie w niedzielę czytana i jutro tak samo będzie powtórzona, czytana przez Bożydara, bez komentarza żadna, po prostu czysta Mahabharata będzie czytana. Tam, gdzie są właśnie opisane te wojny miast, tak? Latających miast i tak dalej. I wężonych, wężowych ple, plemion i tak dalej. Także yy, widzicie, że cały czas pracujemy dla was. Yy, nasi techniczni, wspaniali Słowianie, którzy no, ze względów wiadomych są anonimowi, chcą być tym bardziej, yy, dla was pracują tak samo po nocach i zarywają yy, sporo czasu, tak, żeby dla was właśnie to wszystko funkcjonowało, tak, bo to nie jest tylko takie coś kopiuj wklej, cokolwiek zrobić, bo tu są te sprawy techniczne, tak samo oprócz tego wklejanie wszelkich właśnie ramówek w H T M L-u i tak dalej, i tak dalej. Na stronie słowiańska dusza kropka com yy, chwilowo jest przestój ze względu na to, na, na, nadal kłopoty techniczne, bo drugi informatyk yy, właśnie teraz, yy, jak to się mówi, nie miał czasu, żeby właśnie tą, tam yy, poprawić pewne techniczne problemy, a nie chcę, żeby strona w ogóle się zawiesiła, tak? I dlatego na razie tam dużo nie wrzucamy, tak? Także wracając jeszcze do y, waszego wsparcia, to jest sześćset dwadzieścia trzy złote na miesiąc, no przy dwunastogodzinnej yy, pracy, no jest to bardzo, bardzo niewiele, tak? Choć ja bardzo dziękuję za to wsparcie i namawiam, żebyście wy wspólnie wspierali nas po te pięć złotych miesięcznie. Naprawdę nie trzeba, nikt nie musi, jedna osoba wpłacać yy, dużych pieniędzy, tak? Tak, proszę bardzo. My wszyscy współpracujemy. Tu, że nas nie widzicie na internecie, na YouTubie, razem wszystkich, razem to wszyscy, wszyscy, wszyscy ci, którym zależy lo-, na naszym losie wspólnym, yy, współpracujemy, tak?
I łączymy, łączymy siły, tak? I nie musimy tego eksponować, nazwijmy to tak. I rzeczywiście jest to ciężki, jest to ciężki kawałek po prostu pracy, żeby za te sześćset złotych miesięcznie ogarnąć to wszystko. Dla was robimy jeszcze aplikację. A wiecie, że aplikacja radiowa, słuchajcie, to ja sprawdzałem w ogóle, to już padłem, to jest koszt od czterech tysięcy do dwudziestu tysięcy za rok. Rocznie, za aplikację, żeby działała. Także my robimy tą aplikację sami od podstaw, no ale to kosztuje dziesiątki godzin pracy, już prawie dwa tygodnie nasi, nasz yy, wspaniały Słowianin, który na pewno nas teraz ogląda, techniczny, yy, pracuje nad tym, bo to jest kawał roboty, a i, za, i naprawdę krocie za to sobie wołają firmy, które po prostu gotowce dają, tak? I do tego jeszcze nie dają nam praw. Za te pieniądze nie dają nam praw do tych aplikacji. To są jaja. Prosta aplikacja Play Stop od czterech tysięcy do dziewięciu. Wyobrażacie sobie? Z jednym ekranem i do tego jeszcze kodu źródłowego nie dostajecie na własność. Także zobaczcie, kto kupi takiego kota w worku. Także jak chcecie naprawdę nas pomóc, wspomagajcie nas, jeżeli wam to daje dużo informacji. Tak samo te wykłady, które ja wrzucam też typu doktora Rafała Brzeskiego, czy inne, znajdziecie na internecie, na YouTubie. Możecie sobie ściągnąć wszelkimi do, y, y, YouTube downloadera, downloaderami, tak? W wersji na przykład M P trzy, bo to jest mniej, mniejszy transfer, ale macie. I możecie to ściągnąć sobie spokojnie. Te nasze audycje tylko, które będą autorskie, najbardziej, już nie mówię te moje filmy, które dwieście macie na YouTubie, to sobie możecie ściągać, będą po prostu w formie plików do pobrania, bo już niektórzy pisali, że po prostu z powodu na pracy i tak dalej nie mogli radia słuchać, albo się nie wyrobili. Także jeżeli będziecie nas wspierali, będziecie mieli dostęp do tej chmury, abonenci będą mieli dostęp do chmury za darmo, a w zamian właśnie tego wsparcia, a ci, co będą tylko słuchać cały czas, bo stwierdzą, że wolą wydać te pięć złotych miesięcznie, wolą wydać więcej na piwo sobie w miesiącu, to ich sprawa oczywiście, ale jeżeli będą chcieli pobrać audycję, to będą po prostu z, yy, zmuszeni, tak, jeżeli będzie im zależało, yy, na pobraniu pliku z drugiej chmury, której każdy plik będzie po prostu płatny. Żeby było, nie było problemów, że miesięcznie czy coś i tak dalej. Proszę bardzo, pliczek pięć złotych, tak, ale będzie działalność radia. I tyle, żeby była wymiana energii. Bo powiem, prawda jest taka.
Jeżeli coś dostajecie za darmo całkowicie, to większość z was nie docenia tego i później nawet nie przywiązuje do tego wagi, olewa to i, i się wkopuje w problemy z powrotem. Chociaż dadzą wymianę energii, to będą czuli to, wymiana energii jest i to będzie pracowało, będzie działało i będą to pamiętali, bo będą na to zwracali uwagę. O to w tym wszystkim chodzi. To nie jest nikt wyzyskiwanie kogoś, o dorobi się i tak dalej. Bo my wszystko, jeżdżę trzydziestoletnim autem. A dlaczego? Z wyboru, bo mogę je naprawić sam. Niestety w tym, co my robimy, musimy uważać, tak? I ja sam sobie naprawiam auto. Nauczyłem się, możecie się tego też nauczyć. Proszę bardzo, mamy internet. Wystarczy chcieć. Także ja nie robię tragedii, słuchajcie Radia Sławenia, słuchajcie sobie za darmo, tak samo mówię, to nie ma problemu, tylko ci, co uważają, że chcą dołożyć tą cegiełkę do działania, naprawdę te pięć złotych miesięcznie od każdego z was, a nie od dwóch osób, pozwoli naprawdę na szybszy rozwój właśnie radia. Ja i tak będę, je-, i tak jeżdżę, jak widzicie, załatwiać pewne rzeczy i walczę o pewne ważne wywiady, których żaden kanał, żaden kanał, powtarzam, nie ma i nie będzie miał. Chyba że skopiuje od nas. Dowiecie się rewelacji. Dlatego módlcie się o tych naszych przyjaciół i tego mojego przyjaciela, który jest w tej chwili, nie wiem jak to nazwać, w śpiączce, żeby się wybudził i żeby innych wielu naszych przyjaciół właśnie miało odwagę, mimo traum, jakie przeżyli historycznie, bo te traumy takie duże piętno na nich wywarły, że zastanawiają się, walczą sami ze sobą, nawet jak mają nazwisk nie ujawniać, bo nie chcę ujawniać z nazwisk ze względu na bezpieczeństwo. Módlmy się, żeby po prostu tą historię wam przekazali, nam wszystkim, bo to nam się należy, żebyśmy mogli wyciągnąć z tego wnioski, lekcje, żebyśmy tego nie przerabiali teraz znowu, bo się właśnie teraz to wszystko dzieje. Dziękuję wam, że oglądacie mnie teraz, tak, bo widzę już sporo osób właśnie nie śpi. Może C B D mu podawać. Słuchaj, proszę nie wnikajcie, naprawdę my dzia-, ja dzia-, działamy i to wie, na wielu właśnie płaszczyznach, tylko ogólnie ja proszę o wsparcie takie mentalne i wsparcie tak samo radia, bo ten nasz przyjaciel właśnie też wspiera radio, jest, jest Też osobą, która dużo doświadczyła historycznie i której bardzo zależy na nas Słowianach. Bardzo, jest to bardzo, bardzo, bardzo dobry człowiek i wierzę, że wróci do nas, tak? I wierzę, że to wszystko teraz dalej pójdzie do przodu i dzięki waszemu między innymi wsparciu. Także zapraszam was jeszcze raz do wsparcia Radia Sławenia. Tych, którzy chcą słuchać za darmo, niech sobie słuchają za darmo. Tylko proszę ich wtedy, żeby nie narzekali, że muszą pobrać plik za przysłowiową złotówkę czy dwa złote na wsparcie radia, bo niestety wymiana musi być. Musi być energii, żebyście to docenili. Bo jak ktoś coś dostaje naprawdę za darmo, to zauważyłem, że większą część społeczeństwa nie docenia tego, co dostaje. Moi przyjaciele, my robiliśmy dużo ludzi, dla ludzi przez ten czas za darmo i poświęciliśmy wszystko. Poświęciliśmy własne fundusze, a inni próbowali na tym tak samo żerować. I dla mnie to jest po prostu nie do przyjęcia, gdyż powinniśmy być wobec siebie nawzajem uczciwi. Jak nie będziemy wobec siebie nawzajem uczciwi, to zapomnijcie. Zapomnijcie o tym wszystkim. Topcie smutki w alkoholu, grajcie na PlayStation cztery, skaczcie sobie do gardeł. Jeżeli jest taka wasza wola. Ja wam tego nie zabronię. I jeszcze jeden komunikat do wszystkich tak zwanych wierzących. Każda religia nie pluje na człowieka. Ja mówię o religiach, nie mówię o człowieku. Pamiętajcie. Jeżeli mówię przeciwko Kościołowi katolickiemu, jeżeli mówię przeciwko religiom, które manipulują, które znieważają człowieka, w imię których są mordowani inni, to nie pluję na człowieka. I też nie pluję na religię, tylko mówię przeciwko, że nie zgadzam się, aby religie panowały nad ludźmi, nad ich emocjami. Jeżeli ktoś mi jeszcze raz powie, że krzyż katolicki to jest symbol życia, no to bez jaj. Zobaczcie logikę, dam wam prostą jak cep logikę. Krzyż równoramienny symbolizuje słońce. Krzyż nierównoramienny katolicki co symbolizuje? Dekorujecie nagrobki nimi i wieszacie na nim trupa. To gdzie tu jest celebracja życia, miłości? Celebracja życia, miłości to tylko w słowach zostaje i nic więcej. Także pomyślcie logicznie. Krzyż katolicki co? Macie wszędzie na grobach. Wszędzie zaznaczacie takim krzyżem śmierć. A ja jestem przeciwko śmierci.
Ja jestem za życiem. Także proszę mi nie pisać, że, że jakieś bluźnierstwa uprawiam i niech mi Bóg wybaczy. Co mi ma Bóg wybaczać? Jestem dobrym człowiekiem, nikomu krzywdy nie zrobiłem. A jeżeli zrobiłem nieświadomie, to przepraszam, tak? Ale w życiu, w życiu nie dam sobie takich kitów wciskać. Nigdy się z tym nie zgadzałem. Nigdy. Jak za komuny religia była w kościołach, wagarowałem. Miałem przez to kłopoty. Wyobrażacie sobie, za komuny miałem kłopoty, że na religię nie chodzę. Tak, bo moja, moja mama była wzywana nawet. Zawsze. No to i napisałem wypracowanie w dziewięćdziesiątym roku, kiedy skończyłem ósmą klasę, napisałem wypracowanie historyczne, czy taka osoba jak Jezus istniał. Powtarzam to kolejny raz. Już wtedy napisałem. Ksiądz ówczesny zapytał mnie, kiedy po raz pierwszy wprowadzono religię do szkół podstawowych, zapytał mnie, czy może to przeczytać, to wypracowanie e, dla osób świeckich, katolickich e, w kościele. Nie wiem, kim on był, ten ksiądz, z jakiego zakonu, ale poprosił mnie o to. I to były lata dziewięćdziesiąte. Także temat znam dogłębnie. To niech nikt, nikt nie mówi, że nie wiem, o czym mówię. Staram się wiedzieć o wszystkim, o czym mówię, bo bym nie zabierał głosu na żaden z tych tematów. Tak samo jak ktoś mnie spytał, skąd wiem, że na lotniskach takie kontrole, bo sam je ostatnio przeszedłem. Tak szczegółowe kontrole, do których inni machali ręką, a tak jest od dwóch lat. Tak nas do tego przyzwyczajono. Dlaczego mówię o wszystkim? Bo to wszystko się w jedno łączy. Łączy się w totalne zniewolenie. Zniewolenie naszych umysłów i zniewolenie naszych serc. Także proszę was, przemyślcie swoje działania i tak samo wspierajcie ludzi, którzy chcą wam wyjaśnić, pokazać prawdę, a nie, nie szkalują innych. Bo jeżeli ktoś mówi, że ktoś kogoś szkaluje, to znaczy, że gdzieś jest ziarenko prawdy w tym, w tym, że tamta osoba się w taki sposób też broni, tak? Tak jak mi zarzucono, kiedy na mnie pewien pan w filcowym kapeluszu nagrał, że jestem agentem. Ale ja to zrobiłem w innym kierunku, ten film w drugim kierunku do niego nagrałem. Na każdego z tego pajac, na takich pajaców, na takich tych, ja mam dowody, mam screenshoty, mam wszystko, ludzie mi poprzesyłali. Jakie kombinowano rok wcześniej na mnie nagonki, jakie ogłoszenia dawali, ta jakaś ta straszna strona mocy, powiem tak, i inne dawały. Dlatego ja się śmieję z tego. Tylko do was, proszę was, nie popadajcie w paranoję, tylko myślcie logicznie. Zobaczcie, to jest logika. I wyciągajcie wnioski właśnie logicznie, bo logiki niestety w większości osobom już brak.
Zatem, przepraszam, tak mówię głośno, bo jadę autem i dlatego to wymusza automatycznie. Proszę was, wspierajcie wszystkich tych, których uważacie, że warto wspierać. Nie neguję. Każdy ma prawo, każdy do swoich przekonań, ale nikt na siłę nie przekonuje nikogo. My w Radiu Sławenia, mówiąc, opowiadając coś, ja nie przekonuję nikogo i nie mówię, że tak jest. Tak? Niech każdy to zbada sam. Ale jeżeli uważacie, że Radio Sławenia wam coś daje, że jesteśmy potrzebni, wspierajcie nas, nawet tym piątakiem. Ale ten pan, ten pan w filcowym kapeluszu, jeżeli już, to po to to założy filcowy kapelusz, tekturową koronę, po to, żeby ośmieszyć Lechitów, Lechistan. Także, bo oni tylko działają w ten sposób na szkodę. Nic więcej, nic dodać, nic ująć. Wspierajcie Radio Sławenia. Zapraszam dzisiaj na, ba- na bardzo ciekawy dzień, bo będzie i historia ojcowizny przypomniana, specjalnie jest przypominana, żeby powiedzieć właśnie, jak to wszystko się tu działo, jak wykorzystywano te wszystkie zarazy, które tu były, to co się działo tu na niebie i tak dalej, jak wprowadzano banki biedoty, jak wywłaszczono chłopów, banksterka. To wszystko jest razem wrzucone i dzisiaj tak samo będzie jeden po drugim odcinku, żebyście wiedzieli. I do tego będzie dzisiaj jeszcze Mahabharata czytana przez Bożydara, bo będę chciał, żeby Mahabharata, Bhagavad Gita też zawitały, bo to są yy, związane z nami, z Ariami yy, czasy. Tak? I warto to przypominać, aż w końcu może któryś z was będzie słuchał i coś mu się przypomni. To zapraszam wtedy, żeby napisał na slawenia protonmail kropka com. Chcecie nas wesprzeć tak pracą, także pracą, bo są zgłoszenia osób, którzy mogą y, coś pomóc. Zgłaszajcie się do nas, skontaktujemy się z wami, bo to też jest duża pomoc. Ja w reżyserce działam sam, tak, sam. Y, nasi, nasz techniczny kolega y, działa też w odległości i też jest oczywiście zarobiony. Staramy się dla Was y, zrobić jak najlepiej, jak najwięcej. Opracowujemy tą aplikację. Słyszeliście, ile aplikacja kosztuje, od czterech tysięcy w górę i nie jest na własność, dlatego opracujemy, opracowujemy własną aplikację. Dlatego proszę, wspierajcie nas, bo to jest ogrom pracy, ale robimy to, żebyście mogli zainstalować na komórce po prostu i żeby nie wchodzić w internet, tylko zainstalujecie na komórce, nawet z Jawą. W tych starszych postaram się komórkach, żeby też było, żebyście mogli sobie ramówkę kliknąć, żebyście mogli słuchać radia i ewentualnie nagrywać. I tyle.
Ci, co, podsumowanie, ci, co będą nas wspierali miesięcznie po te pięć dziesięć złotych, będą mieli dostęp do chmury, gdzie będą mogli podcasty pobrać. Ci, co będą uważali, że wolą wydać na piwo, to może stwierdzą, że jedno piwo se poświęcą, to plik będą mogli sobie pobrać i też pójdzie na naszą działalność Radia Sławenia. No, to nie idzie na alkohol, nie idzie na inne zabawy, bo ja alkoholu nie piję. I także <laughs> zapraszam. Zapraszam Was jeszcze raz. Niedługo będą bardzo, bardzo emocjonujące wywiady i pewne, jak to się mówi, fakty, o których ludzie jeszcze nie wiedzą. Sława, bracia i siostry. Życzę Wam pięknej niedzieli pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku według kalendarza juliańskiego, a według Słowian siedem tysięcy pięćset dwudziestego siódmego roku. Lada chwila będzie siedem tysięcy pięćset dwudziesty ósmy rok słowiański od nastania pokoju w Świątyni Światła. Sława!